Czy kiedykolwiek czułeś się całkowicie uwięziony, bez widocznego wyjścia? Jakby życie zamieniło się w niekończący się labirynt, gdzie każda próba ucieczki prowadzi cię tylko do kolejnej ściany. Dzisiaj zapraszam cię, abyś zatrzymał się w środku chaosu. Weź głęboki oddech, uspokój swoje serce i pozwól sobie wejść w tę modlitewną podróż. Czasami to właśnie wtedy, gdy wydaje się, że nie ma już nic do zrobienia, to boskie jest najbardziej aktywne, pracując w ukryciu, otwierając drogi, których nasze oczy jeszcze nie mogą zobaczyć. Zostań do końca tego przesłania, ponieważ może to być właśnie słowo nadziei, którego Twoja dusza dziś potrzebowała usłyszeć. A jeśli ta treść dotknie Twojego serca, nie zapomnij polubić, zasubskrybować kanał i włączyć dzwonek, aby otrzymywać więcej przesłań, które mogą odmienić Twoje dni. Teraz przygotuj swoje serce do modlitwy. Ojcze, przychodzę dziś do Ciebie z ciężkim sercem, niosąc zmęczenie, które wykracza daleko poza ciało. To zmęczenie duszy, tego rodzaju, którego żadna noc snu nie może uleczyć. Jestem wyczerpany próbowaniem, walką, pukaniem do drzwi, które pozostają zamknięte. Czuję się jak ktoś zagubiony w labiryncie o tak wysokich murach, że ledwo widzę światło słońca. Wyznaję, że są dni, kiedy budzę się bez siły, by stawić czoła kolejnemu dniowi. Frustracja stała się moim stałym towarzyszem, szepczącym mi, że może nadszedł czas, by się poddać, że może nie jestem wystarczająco silny, że może ta droga nie jest dla mnie. Próbowałem planować trasy, tworzyć plany, znajdować rozwiązania, ale każda strategia rozpadała się jak piasek między moimi palcami. Byłem tak skoncentrowany na szukaniu widocznych drzwi, Panie, wielkich, oczywistych drzwi, które miałyby sens dla mojej ograniczonej logiki. Chciałem zobaczyć własnymi oczami, zanim mógłbym uwierzyć swoim sercem, ale wszystkie drzwi, które znalazłem, były zamknięte. I w tym desperackim poszukiwaniu tego, co oczywiste, prawie straciłem wiarę w to, co niewidzialne. Przebacz mi, że myślałem, iż muszę mieć wszystko rozwiązane. Przebacz mi, że próbowałem sam dźwigać ciężar, który był zbyt wielki dla moich ramion. Przebacz mi za wszystkie czasy, kiedy wątpiłem w Twoją obecność tylko dlatego, że nie mogłem zobaczyć Twojego działania. Jakbyś był ograniczony moją zdolnością do rozumienia. Są chwile, kiedy patrzę na swoje życie i widzę tylko gruzy, marzenia, które się nie spełniły, relacje, które się rozpadły, okazje, które minęły. I w tym krajobrazie pozornej porażki zadawałem sobie tyle razy pytanie, gdzie jesteś? Dlaczego nie działasz? Dlaczego pozwalasz mi tak cierpieć? Ale teraz coś się we mnie zmienia.
To subtelne, prawie niezauważalne, jak pierwszy promień światła zapowiadający świt, gdy noc wciąż wydaje się wieczna. Zaczynam zdawać sobie sprawę, że podczas gdy rozpaczałem z powodu tego, co widziałem, Ty byłeś zajęty tym, czego nie mogłem zobaczyć. Podczas gdy płakałem nad zamkniętymi drzwiami, budowałeś tajne przejścia. Podczas gdy lamentowałem na pustyni, sprawiałeś, że wypływały podziemne źródła. Tak mówi Pan, który toruje drogę na morzu i ścieżkę na potężnych wodach. Te słowa rezonują teraz w mojej duszy z nową głębią. Nie potrzebujesz drzwi, aby stworzyć wyjścia. Nie zależysz od istniejących dróg, aby wyznaczyć nowe trasy. Jesteś stwórcą, który sprawia, że niemożliwe staje się możliwe, gdy twoje ręce dotykają niemożliwego. Pamiętam stare opowieści o ludzie uwięzionym między morzem a niebezpieczeństwem, bez możliwej ucieczki. Ale ty otworzyłeś morze. Sprawiłeś, że wody podniosły się jak mury i przekształciłeś otchłań w przejście. Nie musieli budować mostów, ani znajdować łodzi. Musieli tylko zaufać i iść. I wtedy zaczynam rozumieć, jesteś ten sam wczoraj, dziś i na wieki. Bóg, który rozdzielił morze, się nie zmienił. Problem był we mnie, który ograniczałem Twoją nieskończoną moc moją skończoną wiarą, który próbowałem dopasować Twoje cuda do form mojego ludzkiego rozumienia. W tym momencie bolesnego, ale koniecznego przebudzenia zdaję sobie sprawę, że pustynia nie była Twoją nieobecnością, była Twoją klasą. Każda trudność uczyła mnie, by polegać nie na sobie, ale na Tobie. Każde zamknięte drzwi chroniły mnie przed drogami, które by mnie zniszczyły. Każde nie było w rzeczywistości zaczekaj, mam coś lepszego przygotowanego. I podczas gdy byłem zaślepiony bólem, Ty byłeś niewiarygodnie zajęty pracą za kulisami mojego życia, aranżowaniem spotkań, które wydawałyby się przypadkiem, ale były boską opatrznością. Osoba pojawia się znikąd, z dokładnie tym słowem, którego potrzebowałem usłyszeć. To nie był przypadek, to byłeś Ty. Okazja pojawia się, gdy już straciłem nadzieję. To nie był szczęśliwy traf, to byłeś Ty. Siła, o której nie wiedziałem, że ją mam, wyłania się z głębi mojej duszy w najciemniejszych chwilach. To nie była moja własna odwaga, to byłeś Ty. Umieszczasz ludzkie latarnie morskie na mojej drodze. Ludzi, którzy świecą Twoim światłem dokładnie wtedy, gdy jestem bliski zagubienia się w całkowitej ciemności. Pojawiają się jako zamaskowane posłańcy, niosąc nadzieję, gdy była tylko rozpacz, przynosząc kierunek, gdy było tylko zamieszanie. I przez nich rozpoznaję Twój głos wzywający mnie, bym się nie poddawał. Uczę się teraz, Panie, że chodzenie bez mapy to nie szaleństwo, to wiara. To mówienie, nie znam drogi, ale znam przewodnika. To wymiana mojej potrzeby kontroli na zaufanie do Twojej doskonałej kontroli. To zaprzestanie bycia architektem mojego życia i zaakceptowanie bycia Twoim uczniem. Pustynia, której się tak bałem, teraz ujawnia swoje tajemnice. Tam, gdzie widziałem tylko jałowość, zaczynam zauważać małe, ale odporne kwiaty, rosnące wbrew wszelkiej logice. Tam, gdzie widziałem tylko samotność, odkrywam Twoją stałą obecność. Ta pustynia to nie kara, to oczyszczenie, to nie odrzucenie, to przygotowanie do czegoś większego. I w najzimniejsze noce tej pustyni, gdy cisza jest ogłuszająca, a samotność tnąca, zapalasz gwiazdy. Małe obietnice migoczące w ciemnej przestrzeni. Nie oświetlają całej drogi, ale pokazują, że jest coś poza obecną nocą. I to wystarczy, by zrobić kolejny krok. Słowo Twoje jest pochodnią dla moich stóp i światłem na mojej ścieżce. To nie reflektor, który odsłania kilometry przed sobą. To delikatne światło, które oświetla tylko następny krok. I teraz rozumiem, że to wszystko, czego potrzebuję, bo nie muszę widzieć całej drogi. Muszę tylko ufać temu, który widzi. Przede mną jest tunel, długi, ciemny, przerażający. Nie widzę końca, ale jest tam odległe światło, słabe, prawie niedostrzegalne. I coś we mnie, głos, który nie jest mój, ale Twój, mówi mi, żebym szedł w jego kierunku. Nie dlatego, że rozumiem, nie dlatego, że mam gwarancję, ale dlatego, że ufam. Z każdym krokiem w tym tunelu zdaję sobie sprawę, że nie jestem sam. Czuję Twoją niewidzialną, ale rzeczywistą obecność. W strachu jesteś pokojem, w chłodzie jesteś ciepłem, w wątpliwości jesteś pewnością. I rozumiem, że tunel to nie więzienie, to przejście. Konieczny korytarz między tym, kim byłem, a tym, kim się staję. Odległe światło zaczyna rosnąć. Nie dlatego, że tunel się skrócił, ale dlatego, że szedłem dalej. Krok za krokiem, nawet gdy wydawało się, że nie ma postępu. Nawet gdy wewnętrzne głosy krzyczały, żebym zawrócił. Nawet gdy moje nogi drżały. Szedłem dalej, bo Ty mnie podtrzymywałeś. I teraz, Ojcze, gdy to światło się zbliża, zaczynam dostrzegać to, co budowałeś, podczas gdy płakałem. Widzę okazje rodzące się tam, gdzie była tylko pustynia.
Widzę relacje odbudowywane tam, gdzie były tylko ruiny. Widzę cel wyłaniający się tam, gdzie była tylko pustka. Widzę drogi wyłaniające się ze stałej skały, jakby zawsze tam były, czekając, aż moje oczy będą gotowe je zobaczyć. Nie byłeś nieobecny, byłeś intensywnie obecny, niestrudzenie pracując za kurtyną niemożliwego, tkając rozwiązania, podczas gdy rozpaczałem, otwierając drzwi, o których istnieniu nawet nie wiedziałem, podczas gdy upierałem się przy tych zamkniętych, przygotowując grunt pod cuda, podczas gdy tonąłem w niedowiarstwie. Przebacz mi, że wątpiłem, że oskarżałem Twoje milczenie, gdy mówiłeś w językach, których jeszcze nie nauczyłem się słuchać, że kwestionowałem Twoją miłość, gdy kochałeś mnie w sposób, którego nie mogłem rozpoznać. Poddaję się teraz, nie jako ktoś, kto się poddaje pokonany, ale jako ktoś, kto w końcu rozumie. Poddaję moją potrzebę zrozumienia wszystkiego. Poddaję moją obsesję kontrolowania każdego szczegółu. Poddaję mój niepokój o przyszłość. Poddaję mój lęk przed nieznanym. Składam wszystko u Twoich stóp. I w tym poddaniu odkrywam paradoksalną wolność. Gdy przestaję próbować wszystko trzymać, moje ręce stają się wolne, by otrzymywać. Gdy przestaję dźwigać niemożliwy ciężar, moje ramiona stają się lekkie dla celu, który przygotowałeś. Gdy porzucam moje błędne mapy, moje stopy znajdują Twoje właściwe drogi. Coś starego we mnie umiera, coś nowego się rodzi. Twarde skorupy, które zbudowałem wokół mojego serca, pękają. Wrażliwość, której tak unikałem, objawia się jako prawdziwa siła. Słabość, którą ukrywałem, staje się mocą, gdy oddaję ją Tobie. Nie jestem już tym, kim byłem, gdy wchodziłem do tego labiryntu. Mury się nie zmieniły, ale ja się zmieniłem. Wyzwania pozostają, ale moja perspektywa się przekształciła. Droga nie stała się łatwiejsza, ale stałem się bardziej zdolny, nie dzięki własnej sile, ale dlatego, że nauczyłem się chodzić z Tobą. Są teraz blizny, głębokie ślady tej podróży, ale nie są one wstydem, są świadectwem. Każda opowiada historię przetrwania bitew, które myślałem, że mnie zniszczą, ale które w rzeczywistości mnie wzmocniły. Każda blizna przypomina, że tam byłeś, trzymając mnie, gdy nie miałem już siły stać. Patrząc wstecz, mogę zobaczyć to, co było niewidzialne w danym momencie. Jak każdy ból miał cel, jak każda łza podlewała nasiona wzrostu. Jak każda ciemna noc przygotowywała moje oczy, by lepiej docenić światło. Jak każde zamknięte drzwi przekierowywało mnie na lepsze drogi. Jesteś Bogiem, który odkupuje, który przekształca pustynię w ogrody, który sprawia, że rzeki płyną w suchych miejscach, który przynosi życie tam, gdzie była tylko śmierć, który tworzy nadzieję tam, gdzie była tylko rozpacz, który otwiera morza tam, gdzie były tylko otchłanie. Uczę się teraz czekać, nie biernego czekania kogoś, kto się poddał, ale aktywnego czekania kogoś, kto ufa. Nadal pracuję, ale bez desperacji. Nadal marzę, ale bez zarozumiałości. Nadal idę, ale bez niepokoju. Bo teraz wiem, jesteś autorem tej historii i jakim przywilejem jest uczestniczyć w tej narracji, którą piszesz z nieskończoną mądrością. Jaką ulgą jest odkryć, że nawet gdy czułem się zagubiony, Ty dokładnie wiedziałeś, gdzie jestem. Jakim pokojem jest zrozumieć, że nie potrzebuję wszystkich odpowiedzi, bo Ty jesteś odpowiedzią. Moja nadzieja nie leży już w widocznych drzwiach, ale w niewidzialnych ruchach, które nieustannie wykonujesz. Moja ufność nie opiera się na tym, co widzę, ale na tym, kim Ty jesteś. Mój pokój nie zależy od okoliczności, ale od Twojej obecności. Jesteś moją drogą, gdy nie ma ulicy. Jesteś moim światłem, gdy nie ma jasności. Jesteś moją siłą, gdy nie ma energii. Jesteś moją nadzieją, gdy nie ma dowodu. Jesteś. Dziękuję, Ojcze, że nie porzuciłeś mnie, gdy byłem bliski porzucenia wszystkiego. Dziękuję, że pracowałeś dalej, nawet gdy przestałem wierzyć. Dziękuję za każdą drogę, którą otworzyłeś, której jeszcze nie widziałem, za każde drzwi, które się otworzą, za każdy cud, który jest tkany w niewidzialnym. Idę teraz lżejszymi krokami, nie dlatego, że podróż stała się łatwa, ale dlatego, że nie idę już sam. Nie dlatego, że wszystko rozumiem, ale dlatego, że ufam temu, który rozumie. Nie dlatego, że widzę koniec, ale dlatego, że znam przewodnika. To jest moja historia transformacji. Od rozpaczy do nadziei, od porażki do zwycięstwa, od labiryntu do wolności. Wszystko dlatego, że jesteś Bogiem, który toruje drogę na morzu i ścieżkę na potężnych wodach. Jesteś Bogiem, który nigdy się nie poddaje, który nigdy nie opuszcza, który zawsze znajduje sposób, który zawsze otwiera drogę. Niech ta modlitwa będzie moją deklaracją odnowionej wiary. Niech te słowa będą świadectwem uzdrowienia. Niech to poddanie będzie moim punktem zwrotnym.
Bo dzisiaj, w tym momencie wybieram ufać, wybieram wierzyć, wybieram iść, wybieram czekać w pewności, że kiedy nie widzę wyjścia, Ty jesteś niewiarygodnie zajęty otwieraniem dróg. Amen. Niech ta modlitwa dotknęła najgłębszych części Twojego serca. Jeśli właśnie przechodzisz przez swój własny labirynt, chcę, żebyś wiedział, nie idziesz sam. Drogi są otwierane w tym samym momencie, nawet jeśli jeszcze ich nie widzisz. Zostaw w komentarzach, jak to przesłanie na ciebie wpłynęło, lub podziel się swoją własną historią pokonywania trudności. Polub tę treść, jeśli przyniosła nadzieję do twojego dnia i udostępnij ją komuś, kto musi usłyszeć, że wciąż jest światło na końcu tunelu. Czasami jesteśmy latarniami morskimi, które pojawiają się w labiryncie innej osoby. I nie zapomnij zasubskrybować kanał i włączyć dzwonek, aby nadal otrzymywać przesłania, które mogą przekształcić Twoje najtrudniejsze dni w podróże wiary. Do następnej modlitwy.